Wiosna rozpoczęła się znakomicie, wiosna rozpoczęła się wspaniale i mimo że mamy jeszcze zimę, to w naszych sercach i umysłach świeci słońce, ponieważ styczeń roku 2026 jest naprawdę szczęśliwym miesiącem i o tym sobie za chwileczkę porozmawiamy. Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Vrc i zapraszam na kolejny odcinek z Football Managera 2024. To jest oczywiście główna kariera, czyli Dynamo Drezno. O czym my tutaj w ogóle mówimy i dlaczego tak pozytywnie rozpoczynamy ten epizod? No dlatego, że przede wszystkim pokonaliśmy Augsburg w ostatnim odcinku 1-0, ale jedziemy na Borussia Park, The Mönchengladbach i tam też wygrywamy. Wygrywamy 4-2 po naprawdę wybitnym i wspaniałym spotkaniu, ale spotkaniu, które daje nam odpowiedź na jedno zasadnicze pytanie. Kto będzie bronił w drużynie Drezna przez całą resztę tego sezonu? Będzie to prawdopodobnie Marcel Lotka, a to dlatego, że Kacper Tobiasz znowu nie udźwignął meczu. Prowadziliśmy w tym spotkaniu 2-0 po bramkach Jankowicza i Pellegrino. Potem niestety Kevin Stöger zdobywa bramkę bezpośrednio z rzutu wolnego. Tutaj Tobiasz nie miał szans, aby tą piłkę wyjąć, ale przy bramce Filipa Ugrynicza z 39 minucie mam takie wrażenie, że polski bramkarz mógł i powinien zrobić troszeczkę więcej, bo zobaczmy, to był strzał z dystansu, czyli mniej więcej z tej pozycji, nie był zasłonięty Tobiasz, widział piłkę przez cały czas, to nie było jakieś mocne, precyzyjne uderzenie. Ta piłka przeleciała praktycznie pod ręką polskiego bramkarza. Na drugą połowę wchodzi Marcel Lotka i co? Ocena 7-2. Broni praktycznie wszystko, co leci w jego stronę. Do tego gol Mateo Pellegriniego na 4-2, ozdoba tego spotkania. Zobaczmy. Tu oczywiście bramkarz Gladbach być może popełnił błąd, stojąc tak wysoko, ustawiając się na 6-7 metrze, ale co robi Pellegrino? Znakomicie z pierwszej piłki wykorzystuje to technika, opanowanie, zimna głowa i mamy 4-2. Tutaj na pochwałę na pewno zasługuje postawa Tio Goliarda, który zdobywa gola w tym spotkaniu i rozgrywa kapitalny mecz 8.1, super. No i oczywiście MVP tego meczu Mateo Pellegrino, który ma już 7 bramek w Bundeslidze i brakuje mu tylko 3 trafień do tego celu, który ja mu taki ustanowiłem, czyli 10 goli w Bundeslidze. No więc naprawdę, naprawdę wygląda to znakomicie. Więc na ten moment, słuchajcie, mamy dwa zwycięstwa w tej rundzie wiosennej, mimo że cały czas jest zima, to nazywamy ją wiosenną i jesteśmy na miejscu 12. Po 18 kolejkach 5 zwycięstw, 6 remisów, 7 porażek i 21 punktów. Wygląda to naprawdę dobrze. Mamy przewagę nad Unionem Berlin i Augsburgiem 6 punktów.
Nie, nie 6, 10, a 7 nad Freiburgiem, nad miejscem barażowym, nad miejscem 16, więc mamy chwilowo komfort, więc można by było mówić, że można odpocząć, ale nie, dlatego że teraz mamy dwa mecze u siebie. Dzisiaj zagramy sobie jedno spotkanie z Mainz i to spotkanie trzeba zapunktować. Potem mamy Köln i u siebie i też warto by było tutaj zdobyć jakieś punkty, żeby przed tymi trudniejszymi meczami z Dortmundem, z Leverkusen, na końcu z Lipskiem, Bayernem mieć już wypracowany, no mieć to utrzymanie, tak? Już, żeby to nie było tak, że musimy drżeć do maja o to, czy Drezno utrzyma się w Bundeslidze. Musimy ten temat załatwić dużo, dużo wcześniej, dlatego mam nadzieję, że dzisiaj uda się to zrobić. Bulat zadebiutował w meczu poprzednim, oczywiście 45 minut, bo on wraca po kontuzji, dzisiaj też nie będzie mógł zagrać od pierwszych minut, natomiast to był dobry występ, to jest ocena 7,10. No dzisiaj na środku będzie grał Hauptmann i tak wygląda nasz skład. Lotka, Ziółkowski, AJ Due, na defensywnym pomocniku Suso, przed nim Hauptmann, wahadła oczywiście Eze i Fiertew-Klewik, no i z przodu Jankowicz, Goliar, Pellegrino. To jest znakomita trójka ofensywnych graczy. Z Tobiaszem pewnie będzie tak, że on po prostu w lecie odejdzie, bo nie jestem, znaczy jestem przekonany w zasadzie, że on nie zaakceptuje roli rezerwowego. Już w tym momencie on chciałby grać w wyjściowym składzie, no ale nie jestem mu w stanie tego zapewnić, skoro on popełnia takie proste błędy, a my na te błędy sobie pozwolić nie możemy. I niby wygląda nawet lepiej niż ten Lotka, jak patrzymy na atrybuty, no ale niestety nie pokazuje tego w meczach. Nie wiem, co będzie z Mosurem, bo on też pewnie za chwilkę będzie chciał odejść. Była oferta z Burnley. 4 miliony chcieliśmy, Burnley dawało 1,5. Nie możemy się na to zgodzić, ponieważ my go kupiliśmy za 3, także trzeba na nim zarobić jakieś pieniądze. Dlatego na ten moment oczywiście nie możemy go sprzedać za tak niską kwotę. Co prawda jemu się kończy kontrakt, ale dopiero za 1,5 roku. A propos kontraktów, to jeżeli chodzi o ten sezon, to nie wiem w zasadzie, czy chcielibyśmy przedłużyć kontrakt z Robinem Meisnerem. Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się. Nie ma tu chyba wśród tych czterech zawodników ani jednego, którego ja bym rozpatrywał pod kątem następnych sezonów, czyli Beder, Meisner, Kammerknet, Herman. Lubię tego Meisnera, no ale raczej sprowadzimy kogoś po prostu lepszego. Mamy jeszcze oczywiście 8 milionów euro na transfery i jeżeli trafi się do końca stycznia jakaś opcja sprowadzenia kogoś, to może się skusimy, chociaż wydaje mi się, że Że nie. Ten Florian Flick byłby do wyciągnięcia za małe pieniądze, no ale tu mamy Bergera, mamy Suso, mamy Hauptmana. Porównajmy go sobie w ogóle z Hauptmanem. Jak to wygląda? Czy na pewno zawodnik Norymbergi jest lepszym piłkarzem? Na pewno lepszym defensywnie. No a jak to wygląda, jeżeli byśmy go sobie porównali z Bergerem, bo to są mniej więcej takie same O, też jest lepszy. Też jest lepszy. Górne piłki, technicznie, ofensywnie. No defensywa będzie bardzo podobna, bo Berger jest piłkarzem defensywnym. Czy może by tego Floriana Flicka sprowadzić? Może on byłby tym defensywnym pomocnikiem, który nam by tutaj temat załatwił? A jakbyśmy go sobie z Suso porównali? To jak to by wyglądało ewentualnie? No jest lepszy. Jest absolutnie lepszy, jeżeli mówimy o pozycji środkowego pomocnika, tak mi się wydaje. No mentalnie, bo no jest starszy o 5 lat. Kurczę, kusi, żeby tego Floriana Flicka sprowadzić. Niemiecki piłkarz, więc elegancko by nam tu pasował. Ma dobre doświadczenie na poziomie Bundesligi, bo to jest drugiej oczywiście, bo to jest 6 asyst. Zresztą poprzednie sezony też grał. W Bundeslidze grał Schalke, a wcześniej w też Schalke. No nie wiem. Drogo nie jest. Płaca będzie pewnie wysoka, ewentualnie. Tu jest chyba klauzula, tak, 3600. Kluby z wyższych lig. Zapytaj, no i to nie ma oczywiście o czym mówić. 3600 to nie jest dużo, dobra. Spróbujmy. Zobaczmy, jakiego on będzie oczekiwał kontraktu, bo wydaje mi się, że coś około 100 tysięcy euro będziemy musieli zapłacić. Ale wydaje mi się, że byłoby to wzmocnienie. Ważny zawodnik. Okej. Wow, 170 tysięcy euro. To w zasadzie byłby najlepiej opłacanym piłkarzem. Nie wiem, czy to jest warte tego. Czy my musimy to robić w tym momencie? Oczywiście byłby naprawdę dużym wzmocnieniem, ale chociaż żeby to było poniżej 150. O! O! Dobra, dobra, zróbmy to. Za jakość trzeba płacić. No, nie mamy już wolnego budżetu płacowego, ale my sobie to przesuniemy. To nie jest jakiś większy tam problem w zasadzie, bo możemy to w ten sposób zrobić i ogarniemy temat. Dobra, zróbmy to, zróbmy to. Zróbmy kolejne wzmocnienie środka pomocy. Mielibyśmy już praktycznie zawodników gotowych na kolejny sezon, no bo Marko Bulat jest absolutnym wzmocnieniem, no i ten Flick też byłby wzmocnieniem dla zespołu, który chciałby w kolejnym sezonie już nie walczyć o utrzymanie, no bo trzeba robić progres, ale walczylibyśmy na przykład o miejsce 10, może 12, coś w ten deseń. No ale najpierw zagrajmy mecz z Mainz. Lotka na bramce, Ziółkowski, Adjetey, Due, Suso, Eze, Fiertlewik, jeszcze raz Hauptmann, Jankowicz, Goliar, PELE)grino. Takim właśnie składem zagramy. Zaczynamy to spotkanie. Remisik. Remisik byłby ok, remisik byłby w porządku, a za moment będziemy mieli jeszcze jednego mocnego zawodnika, prawdopodobnie Flika, który do nas dołączy. No i tak, i wtedy mielibyśmy Flika, przed nim Bulata. Suso pewnie byłby zawodnikiem rezerwowym, ale to są te schodki, to są te stopnie, o których was już kiedyś informowałem, tak? O których mówiłem wam już kiedyś, że no niestety, ale kiedy szybko robisz progres, to część zawodników, którzy jeszcze rok temu wydawali się gwiazdami, no i absolutnie najlepszymi piłkarzami tego składu, może po prostu nie nadążać, bo coraz to lepsi piłkarze chcą dołączać do zespołu z Drezna. No także ma to swoje wady, ma ten progres swoje wady. Jeżeli jesteś sentymentalnym trenerem, to te wady będą jeszcze mocniej uwidocznione, ponieważ będziesz tęsknił za takimi zawodnikami jak właśnie Suso na przykład, czy Hauptmann, czy Berger, no ale jednak ich umiejętności no predysponują ich absolutnie już tylko i wyłącznie do tego, aby być zawodnikami rezerwowymi, ale takimi bardzo mocnymi. Amiri do Sano. Sano teraz wycofuje piłkę do Olsena, Olsen do Ermana. Pamiętajmy, że my tutaj w tym momencie wciąż nie jesteśmy faworytem tego meczu. No i będzie chyba rzut karny w 9. minucie tego spotkania. Fatalna informacja, ale dawno nasz bramkarz nie obronił rzutu karnego, więc wydaje mi się, że jeżeli ten karny będzie, a jest, bo warto sprawdził, to Lotka wyjmie tą piłkę. Lotka wyjmie tą piłkę. Mam coś takie dzisiaj przeczucie. Zobaczmy. Nebel. Nebel będzie uderzał i nie ma. Nie ma jednak obrony. Jest gol. Niestety 1-0. No i w sumie akurat miałem o tym mówić, kiedy ta bramka wpadła, o sytuacji właśnie, która może się wydarzyć taka, czyli nie możemy wpaść w pułapkę. To znaczy ta pułapka polega na tym, że wygrywasz dwa mecze z rzędu, będąc naprawdę kiepskim beniaminkiem i sobie myślisz, kurczę, może byśmy powalczyli o miejsce 10. Nie, kolejne 2-3 mecze mogą ci pokazać, że musisz wrócić na swoje miejsce w szeregu, że to się nie ma prawa wydarzyć, że my nie będziemy systematycznie wygrywali spotkań, punktowali i robili sobie serii meczów bez porażki. To się nie wydarzy. Na to jesteśmy po prostu najzwyczajniej w świecie jeszcze za słabi. No ale będziemy się wzmacniać, będziemy walczyć o każdy punkt. Na pewno w tych rozgrywkach. Uwaga, Fierteft Lewik i miał sytuację właściwie 100% na pustą bramkę nasz wahadłowy. Nie wiem, czemu on jej nie wykorzystał. W statystykach tak, wskoczyła setka, 0,36 expected goal z tego strzału, więc całkiem wysoki. Fjørtoft Løvik, Due zagra do Simona Suso, mamy Hauptmana, ten się przedziera, jest pod polem karnym, uderza, ale Hanche Olsen zablokował ten strzał. Coś się ruszyło w ekipie z Drezna, zaczynamy atakować, zaczynamy tutaj coraz bliżej bramki rywala podchodzić, no ale jeszcze brakuje sporo, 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 żeby tu ewentualnie bramkę zdobyć. Także czekajmy cierpliwie, bo myślę, że takie sytuacje jeszcze nadejdą. Może nawet już teraz. Eze, Hauptmann, mamy akcję po lewej stronie, Suso do Jankowicza, Jankowicz na prawej nodze, ależ to chciał pociągnąć. Gdyby nie Sano, prawdopodobnie oglądalibyśmy pięknego gola, kiedy to właśnie nasz piłkarz prawą nogą dokręca piłkę przy lewym słupku bramki gości. Nie udało się, ale jeszcze spokojnie, sytuacje na pewno będą. Jankowicz do Duecha. Due tutaj niestety piłkę tracimy w tym rozegraniu, ale spokojnie, wszyscy wracają, także kontry z tego być nie może. 3 strzały, 0 celnych, niestety, no ale walczymy, jakieś tam sytuacje tworzymy, to jest najważniejsze, bo u siebie absolutnie nie możemy być zespołem, który po prostu się tylko i wyłącznie broni. No coś tutaj trzeba w tym meczu jednak pokazać. 35. minuta spotkania. Dynamo Drezno, Mainz 0-1. No dobrze byłoby tutaj jeszcze sprowokować jakąś sytuację ofensywną, ale przede wszystkim dać się wykazać Zentnerowi, no bo my nie oddaliśmy w tym meczu ani jednego celnego strzału i to jest dosyć duży problem, więc musimy jak najszybciej sobie z tą kwestią poradzić. 46. minuta, 0-1 do przerwy. Niestety przegrywamy, ale Mainz też nie pokazało tutaj zbyt wiele. Czy oni absolutnie tego meczu nie zdominowali? Wydaje mi się, że nawet to my mamy lekką przewagę, no ale to jeszcze by wypadało udowodnić najlepiej zdobytym golem, bo bez tego gola będziemy mieli olbrzymi problem. Nordin zagrywa do środka, tu mamy oczywiście Tio Goliarda, z tego żadnej akcji nie będzie. Oczywiście my gramy pierwszy mecz, prawda, tej 19. kolejki w piątek, więc będziemy jeszcze musieli poczekać na resztę wyników. Fjørtoft Løvik do Goliarda, ten do Hauptmana, Jankowicz i broni Zentner. Pierwsze celne uderzenie i jakże dobre. Zentner instynktownie, dobry refleks, wybił ten strzał na rzut rożny. Niestety gol nie wpada, ale nie mam wątpliwości, że to nie jest koniec naszych tutaj akcji ofensywnych i strzałów. Jankowicz do Hauptmana, ten do Fjørtofta Løvika trzeba oddać strzał. Due, ale będziemy chyba to wycofywać, tak, tu jest AJT, Hauptmann, jeszcze się pokazuje po lewej stronie Lewik, nikt tam go nie zauważył. Mamy Due, mamy Suso, ta akcja jest kontynuowana, może tutaj coś jeszcze się dobrego wydarzy. Eze Eze przy piłce do Hauptmana, nie, przerwana akcja przez Olsena, no i ewentualnie jedno, co się może wydarzyć, to kontra drużyny Mainz i prawdopodobnie będziemy tego świadkami. Lee do środka, Amiri, oj tam dobrze Nebela uruchomił na lewej flance, Nebel do Lee, nie będzie uderzenia, dopiero teraz Amiri, ale popsuł tą akcję wybornie Amiri, no, powinien był trafić przynajmniej w światło bramki. 52 minuta, sporo się dzieje, niestety my wciąż bez gola w tym spotkaniu na stadionie w Dreźnie. Jeszcze mamy oczywiście 35 minut, więc na pewno można tutaj sporo zrobić. No a jedyne co zrobimy teraz to zmiana. Bulat wejdzie za Hauptmana na boisko. On musi się przyzwyczajać do tej pozycji, no bo tam domyślnie będzie prawdopodobnie przez całą resztę sezonu Chorwat występował. Adjetey do Hauptmana. Trzeba uważać, żeby tutaj w tym ferworze walki pod wysokim pressingiem piłki nie stracić. Jeszcze Eze. Eze teraz chyba wycofa tak do Ziółkowskiego. Ziółkowski przez środek. Tutaj mamy Adjeteja. Adjetey do Suso. Jeszcze raz Adjetey. Długie podanie. Fierteftlewik, Goliard. Tą piłkę no strasznie długo trzymamy, ale w końcu jest akcja. Prawa flanka, Fierteftlewik. No tu by się przydała asysta. PELE)grino. Oj, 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 oj. 2 metry dobre nad poprzeczką Zentnera. Akcja celebrowana, akcja bardzo długo szykowana, no a zakończona dosyć mizernie jak na czas, który poświęciliśmy na jej obejrzenie. Pół godzinki do końca. Drezno Mainz 0-1. Zażądaj więcej. Czekamy na kolejne sytuacje. Na razie piłkę mają gracze Mainz, a za Goliarda wejdzie na boisko Zille. A dlaczego by nie? Młodość, młodość i jeszcze raz młodość. Amiri. Amiri przy piłce do Sano. Zobaczmy, tu mamy Ermana, tam naciska go nasz zawodnik, wycofał piłkę do Olsena, jeszcze raz Erman, 63 minuta i PELE)grino znakomicie tam w pressingu, ale piłki koniec końców nie odebrał, tylko tam ją troszeczkę, no tą akcję zwolnił i to wszystko w zasadzie, ale nie odzyskaliśmy futbolówki, a to jest najważniejsze. Nebel, Kaci, no tym razem ekipa Mainz bardzo długo tą akcję przygotowuje. Olsen, mamy Ermana i już pod naszym polem karnym są goście, ale w końcu Bulat odbiera. No właśnie po to ten zawodnik tutaj został sprowadzony, żeby w taki sposób pracować. Jankowicz, Jankowicz do Goliarda, no i to musi być bramka na 1-1. Nie ma mowy o spalonym i Goliard zdobywa kolejnego swojego gola. Od razu anulujemy tą zmianę, którą zapowiadaliśmy. Goliard na boisku pozostanie. Tio Goliard, zawodnik, który nie tylko przeze mnie, ale też przez Was, nie tylko przez Was, ale i też przeze mnie, Został uznany no jednogłośnie, jednomyślnie zawodnikiem, który się na Bundesligę nie nadaje. Zdobywa gola przeciwko Mönchengladbach, zdobywa gola przeciwko Mainz. Niebywałe są czasami losy piłkarzy, prawda? Duże, duże niespodzianki momentami oglądamy. No i uwaga, mamy Jankowicza. Czy jeszcze ekipa z Drezna będzie w stanie powalczyć o zwycięstwo? Ziółkowski. Ziółkowski wycofuje piłkę i to jest oczywiście dobre, ponieważ możemy troszeczkę te nasze szeregi tu ustawić, ale to było złe rozegranie przez Adjeteja. No nie możemy w takim momencie w taki głupi sposób piłki tracić. Już nawet nie wspomnę o tym, że przy Burkardzie nikogo nie było, ale jeżeli obrońca w ten sposób traci piłkę, to możesz być pewien co najmniej 100% sytuacji i taką właśnie dostajemy. Więc no to znowu było tak nieposkładane wszystko, tak? Burkhardt, zobaczcie, nie ma tu nikogo, on się odwraca. Trzech obrońców mamy środkowych i żaden z nich nie pilnował Jonathana Burkardta, 25-letniego napastnika Mainz. No nic, musimy znowu walczyć o bramkę po to, żeby w tym meczu nie przegrać. Pellegrino, Olsen tam bardzo agresywnie, Jankowicz i mamy 2-2 i mamy bardzo szybką odpowiedź chorwackiego ofensywnego pomocnika. Także w ciągu dosłownie 5 minut na boisku w Dreźnie wpadły 3 bramki. Mamy 2-2. Na pewno jeszcze będziemy w stanie powalczyć tutaj o zwycięstwo. Słaby mecz Ezecha, więc wprowadzimy sobie na boisko Maticza i wydaje mi się, że to będzie ostatnia zmiana, jaką zrobimy, jeżeli ten wynik się oczywiście będzie utrzymywał, no chyba że na ostatnie minuty jeszcze tutaj ewentualnie młody Cile wejdzie, tylko że i Goliar, i Jankowicz zdobyli po bramce i na pewno mają wysokie morale, chcą jeszcze tutaj rozstrzygnąć losy tego spotkania. Nam ten wynik pasuje, tak, żeby nie było wątpliwości, to jest dobry wynik, ponieważ przy tym wyniku mamy trzeci mecz bez porażki w styczniu. Także to są 3 mecze i 7 punktów. Nie muszę mówić, ile to znaczy dla ekipy Beniaminka, dla ekipy, która walczy o utrzymanie w Bundeslidze, czy w jakiejkolwiek innej lidze. Taka seria jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i mocno podnosi morale do góry. No, podnieść w dół nie może. 89 minuta, dobra, myślę, że zrobimy tą ostatnią zmianę, czyli Cile wejdzie na boisko, a wpuśćmy też Robina Meisnera. To absolutnie nie powinno wpłynąć na obronę w tym meczu, na defensywę. Tutaj raczej bramki z tego nie stracimy, 6 minut doliczone, no to może któryś z nich będzie miał szansę się pokazać, ale wygląda na to, że mecz zakończy się polubownym 2-2. 6,5 lotka. No nie było w tym tutaj akurat przy tych jego interwencjach żadnej niepewności. No nie było tak, że to on jest winien tych dwóch bramek, bo tutaj one tak czy inaczej by wpadły. To jest oczywiście wina absolutnie obrońców. Oj, tu lotka, proszę bardzo, ostatnie sekundy i ratuje to spotkanie niemiecki bramkarz. Fjørtoft Lewik w ogóle ocena 6.2, ale wydaje mi się, że nawet przy tej ocenie nie byłbym w stanie go zdjąć z boiska. To jest zawodnik, który jednym dograniem, jednym rajdem na wahadle, na skrzydle może zrobić robotę. Koniec spotkania 2-2, dobry wynik, dla nas to musi być dobry wynik, każdy punkt trzeba szanować. Przede wszystkim jednak dobre spotkanie. Jankowicz bramka, asysta MVP, Pellegrino asysta w tym meczu, on też potrafi asystować, jak widać, także elegancko, jest ok, jestem dumny. Zawsze to jest punkcik więcej, zawsze to jest punkcik więcej, który powoduje, że być może oddalimy się od Freiburga, no bo tylko na Freiburg teraz patrzymy, Union i Augsburg są bardzo daleko, więc zaraz zobaczymy, jakie będą wyniki pozostałych spotkań i to nam określi, co my dalej tu będziemy sobie robić. 24 stycznia roku 2026, no i już sprawdzamy, jakie są nasze tutaj wyniki kolejne, w sensie oczywiście meczów niemieckiej Bundesligi. Lopez Cabral, słuchajcie, Lopez Cabral zostanie dłużej na Pucharze Narodów Afryki, ponieważ jego Republika Zielonego Przylądka pokonała po pierwsze Tunezję w grupie, awansowali do drugiej rundy, tu pokonali Gwineę 5-4, gdzie Jovane Cabral zdobył bramkę, czyli takie samo nazwisko oczywiście, natomiast pokonali również Burkina Faso 3-2. No i Republika Zielonego Przylądka jest zespołem, który zagra w półfinale Pucharu Narodów Afryki z Ganą na Stade de Marrakech, to chyba Maroko. Ciekawa sprawa, prawda? Ha, a on miał szybko wrócić. Dobrze, Freiburg. Freiburg nie gra dzisiaj. Dzisiaj gra Augsburg, mecz wyjazdowy. Zobaczymy za chwilkę, jakie będą wyniki, bo to nas bardzo, bardzo interesuje. Nie interesuje mnie nic innego. Augsburg oczywiście przegrywa swoje spotkanie. Union Gladbach remis, to dobrze. Schalke Hoffenheim remis też dobrze. No i wygrywa Köln kolejny mecz. Przegrywa Hamburg. To też dobrze, bo oni są za nami w tabeli, więc jeżeli Freiburg nie wygra swojego spotkania jutro, no to oczywiście będziemy mieli znowu ten punkcik więcej przewagi nad ekipą z Freiburga, a na kolejny mecz, mecz z Köln, zawieszony będzie Fjørtoft Lewik, także tutaj będziemy już mieli, no i co, mamy tego Flika, podpisujemy tego Flika, nasz nowy defensywny pomocnik melduje się w tym momencie w Dreźnie. No to jest, wydaje mi się, wzmocnienie jednak na tle takich piłkarzy jak Suso czy Hauptmann. To jest bardzo dobra dla nas rzecz. Chyba go jednak wypożyczę. Chyba go jednak wypożyczę. Dostępny Kalman do wypożyczenia. Wrzucimy sobie go do Dynama Drezno 2 na ten moment.
No i tutaj wahadła będą rezerwowe, jeżeli chodzi o mecz z Köln, bo Cabral na reprezentacji, Fierteflewik zawieszony za kartki, więc zagra Matic i oczywiście Brooklyn Eze. To dziwnie trochę to wygląda, no ale tak to już być musi na defensywnym pomocniku. Natomiast już chyba w tym meczu z Köln zagra Florian Flick, a Sima Suso będzie na ławce. No, Urbańskiego też możemy wrzucić już do dwójeczki, bo on tu nam nie będzie potrzebny. No, robi się ciekawie. Powiem wam, że ten skład naprawdę nabiera rumieńców. No i tu Bulat, o. I tak to by wyglądało. Flick, Bulat, nowi zawodnicy pozyskani w zimowym okienku transferowym. Kosztowali nas obaj, nie wiem, nieco ponad 7 milionów euro, a wydaje mi się, że podnieśli jakość tego zespołu i to znacząco, szczególnie Flick. Tak, ale to oczywiście wyjdzie w meczach. Dobra, Kalman, no przesunąłem cię, kolego, ponieważ nie widzę dla ciebie przyszłości w tym klubie. No po prostu jesteś za słaby. I takie jest moje stanowisko. Jeżeli chodzi o Urbańskiego, tak, on chce odejść, to już jest sprawa jasna i pewnie się pożegna z zespołem, czyli Tobiasz. Freiburg przegrywa. Dobrze, dobrze. Czyli no, nawet awansujemy na miejsce 11. 22 punkty. Już 8 nad Freiburgiem. Już 10 i 11 odpowiednio nad Unionem i Augsburgiem. Jesteśmy chwilowo bezpieczni. Ale jak mówię, nie jest to liczba punktów, która wystarczy do utrzymania. Trzeba dalej te punkty kraść. Na pewno z Köln trzeba powalczyć, ze Stuttgartem mimo wszystko, z Freiburgiem, z Hoffenheim, z Schalke, z Werderem, Wolfsburgiem, Hamburgiem, Unionem Berlin. No a potem to już znowu Boże, miej nas w swojej opiece. Jest dobrze, jest 2-2, jest kolejny punkcik. Dziękuję serdecznie za odcinek. Pozdrawiam, dużo zdrówka. Cześć!